Poznaj też inne nasze podcasty. Znajdziesz je na stronie p b kropka p l oraz w aplikacjach mobilnych.
Dzień dobry albo dobry wieczór, witamy Was w ten zimowy dzień. Marcin Bołtryk.
Mateusz Żuchowski.
A to jest oczywiście autoportret. Dzisiaj bym powiedział skuteroportret.
Tak, śnieżnoportret.
Śnieżnoportret, chociaż nie tylko, bo chcemy opowiedzieć historię amerykańskiej marki Polaris. Historię bardzo ciekawą, ale też ciekawą, interesującą firma jest interesująca z zupełnie innego powodu, ponieważ ja na nią patrzę i patrzę na ofertę tej firmy, to widzę no, sklep z zabawkami.
Obietnice przygody.
Obietnice przygody. Tak oni sami może nie sprzedają pojazdów, sprzedają frajdę, bo rzeczywiście jak popatrzycie na ofertę, to to, co ta marka jest w stanie nam zaproponować, to w zasadzie nic nie jest do pracy.
Hmm.
Może poza Rangerem, takim małym mhm. pick-upem powiedzmy. Reszta to sama czysta frajda. No, taplanie się w błocie, taplanie się w śniegu,
No, wiesz, uczciwie trzeba przyznać, jakby, że wydaje, jestem sobie w stanie wyobrazić zastosowanie, nie wiem, przez straż, po, straż pożarną, straż graniczną, wojsko, więc tak.
wojsko, tak, oczywiście. Natomiast z perspektywy klienta cywilnego jest to fabryka zabawy.
No tak.
Ale zanim ta fabryka zabawy i zanim opowiemy, jak się można fajnie bawić z Polarisem albo Polarisem, to się musimy cofnąć w czasie i opowiedzieć o początkach tej marki o, i tak naprawdę o pewnym wynalazku, który trochę tą markę zbudował.
No właśnie, bo jakby żaden z tych y, maszyn, które, żadna z tych maszyn, które, które tworzą ofertę tej firmy, nie jest tym czymś oczywistym i no naprawdę trzeba się było sporo natrudzić, żeby wynaleźć kolejny sposób na właśnie zabawę, najpierw w śniegu, czy, czy potem w błotku.
W błotku, na piasku.
Tak, tak, tak.
Generalnie oni się lubią brudzić, jeszcze się strasznie przy tym cieszą.
Tak, tak. Tak. No, no nieprzypadkowo akurat te, te wszystkie potrzeby zabaw w takich warunkach powstały w,
U S A.
no w U S A, tylko też jakby w tej części no bardziej yy, polarnej, tak? W sensie w zaśnieżonej części, części U S A.
Zaśnieżonej, tak. <clears throat>
Yy, więc jakby tam no, natura, prawda? To znowu właśnie ten, te wielkie, yy, wielkie tereny skłaniające do...
No i potrzeba, tak? Bo umówmy się, w, w, w latach pięćdziesiątych, jak bracia Hatton, David i Johnson, zaczynali pracę nad pierwszym swoim skuterem śnieżnym, nikt nie myślał o tym, że będzie nim jeździł dla zabawy.
Tak. Mhm.
To miał być pojazd, który ułatwi przemieszczanie się po właśnie tych trudno dostępnych, często zaśnieżonych terenach. W ogóle ten pierwszy ich skuter powstał no, w taki dość śmieszny sposób, bo tam tu były części jakiegoś spichlerza, tu jakiś pas transmisyjny od czegoś innego, to poskładali do kupy, dodali silnik i zaczęli tym jeździć.
I to zaczęło się sprawdzać i, no i ludzie zaczęli to obserwować i zachcieli chcieć takiego.
Tak. I się...
Zachcieli chcieć. Bardzo ładne powiedzenie.
Bo zachcieli chcieć, bardzo fajnie, że tak zachcieli chcieć. No, zrodził się z tego, można powiedzieć, szerszy ruch społeczny. Przy czym to też nie jest do końca tak, że ci bracia yy, wynaleźli jakby sam, znaczy oni, to nie ich była koncepcja zmotoryzowania sań zimowych, bo jakby takie koncepcje się już pojawiały, no właściwie odkąd się tylko pojawił silnik, oczywiście yy, takich pomysłowych yy, osób żądnych wrażeń i yy, mających ideę wsadzania silnika do, do wszystkiego.
Do wszystkiego.
Yy, Takich osób było więcej i już, no właściwie nawet pierwsze yy, Pierwsze patenty jeszcze pod koniec dziewiętnastego wieku pojawiły się na sanie z napędem <laughs> spalinowym. Na początku dwudziestego wieku Igor Sikorski, znany dzisiaj z, z helikopterów, też wymyślił coś takiego jak aerosanie. I aerosanie, gdy sobie wpiszecie nawet samą frazę aerosanie w wyszukiwarki internetowe, waszym oczom ukażą się absolutnie niesamowite rzeczy, które wyglądają jak ilustracje do jakiejś powieści z post z post
Postapokaliptycznej.
z, z postapokaliptycznych czasów, w których Z S R R przez cały czas trwa i trwa z niesamowitymi pomysłami.
Nie, nie chcemy powrotu tych czasów, więc naprawdę wolę opowiedzieć o latach pięćdziesiątych i U S A i braciach Hetten.
Powiem tylko tyle. Pobieda z napędem odrzutowym na saniach. No to jest coś, co jednak myślę, że chcesz zobaczyć w swoim życiu.
Ja będę bronił Polarisa, bo te projekty, o których ty mówisz, to o, no nie można ich nazwać skuterem śnieżnym.
No nie, nie, oczywiście tak, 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 tak.
E, to były pojazdy śnieżne. E, rzeczywiście Bombardier e, próbował stworzyć taki, taki, taki pojazd i oczywiście udało mu się to. Więc tutaj spór o to, kto był pierwszy, no, będzie trudny do rozstrzygnięcia, natomiast możemy powiedzieć z dużą dozą pewności, że to bracia Hetten w, sprawili, że ten skuter śnieżny, czy taki mały pojazd śnieżny stał się dostępny, tak? I ludzie mieli szansę go nabyć, tak? Był dostępny po prostu dla zwykłych ludzi, a nie tylko dla przemysłu, czy, czy, czy wojska, czy instytucji rządowych. Więc jakby, a jak tak podział, bo my lubimy te podziały, nie? Edgar Hetten to był ten taki w, te, w tym duecie gość od techniki inżynierii. Jego doświadczenie pozwoliło na opracowanie tych pierwszych prototypów skuterów, które po pierwsze miał być wydajny, ale miał być przystępne cenowo, tak? Edgar z kolei skupiał się na, na takich aspektach bardziej biznesowych, czyli marketing, sprzedaż, budowanie sieci dystrybucji. W, tej, w tym całym układzie dwóch braci funkcjonował jeszcze David Johnson, który z kolei e, zajął się zarządzaniem logistyką i zarządzaniem produkcją, e, co pozwoliło im szybko skalować działalność.
Dzięki temu to Polaris jest dzisiaj uważany za ojca skuterów śnieżnych.
Przy czym też myślę, że w tej całej historii ważne, ważny jest ten wątek, że Edgar, on musiał być porywczym człowiekiem, o czym jeszcze będziemy w stanie się przekonać dzisiaj, po, wyjechał w podróż biznesową i po powrocie, gdy odkrył ten pierwszy skuter śnieżny, to podobno był wściekły, że pracownicy w ten sposób marnowali czas na jakieś tutaj wynalazki dziwne, podczas gdy powinni mu robić pieniądze. Więc ten pierwszy skuter śnieżny, historyczny pierwszy skuter śnieżny sprzedał po prostu okolicznemu, zło, nie złomiarzowi, tylko prowadzącemu złom, skup złomu za czterysta sześćdziesiąt dolarów.
Mhm.
I przy czym tylko jakby konsekwencja i wiara jego pracowników doprowadziła do tego, że dwa lata później ten pierwszy seryjny, produkcyjny model w końcu powstał.
No i tym, tym prototypem jeszcze trzeba dodać, że on e, przekonał tysiąc dwieście mil po, po śniegach gdzieś tam Minnesoty.
I to już był ten drugi. To już był ten pierwszy seryjny, tak, tak, tak.
Znaczy tym produkcyjnym, tak, pierwszy, przepraszam, pierwszy, pierwszym seryjnym tysiąc dwieście tylko po to, żeby udowodnić lokalnym klientom potencjalnym, że to działa i że tym się da podróżować, da się przemieszczać i że to ma jakby aspekt praktyczny.
Pierwszy seryjny, tak. Tak. Mhm.
Bo wtedy jeszcze żaden z braci nie miał w głowie, że to będzie wielki sklep z zabawkami. To miało być maszyna do pracy, do, do pomocy, tak?
Tak.
Dla służb, dla, dla mieszkańców tamtych rejonów.
I dlaczego mówiłem o tym, że no potrzeba była takiej charyzmatycznej, ale jednak w pewien sposób no ewidentnie mającej problemy z kontaktem z rzeczywistością osoby jak ten Edgar do wymyślenia takiego wynalazku, ponieważ w czasie, gdy był na tej podróży, o której mówisz, która no zajęła mu trzy tygodnie, żeby przejechać to tysiąc dwieście mil, czyli szybko liczę, no jakieś tysiąc dziewięćset kilometrów, to w tym czasie wyobraź sobie, że do jego firmy przyszły banki, którym zalegał z wierzytelnościami i w czasie, gdy powrócił do swojego biura, okazało się, że no właściwie już jest poza tą firmą <laughs> właściwie i, i parę miesięcy później założył sam Edgar firmę konkurencyjną, która zresztą do dzisiaj istnieje. Dzisiaj już istnieje, jej nazwa się zmieniała z Polar na Arctic Enterprises i do dzisiaj istnieje jako Arctic Cat. Jest jednym z czterech, z czterech głównych sił przez cały czas na rynku skuterów śnieżnych, więc jakby sama postać Edgara, naszego bohatera, doprowadziła do powstania dwóch z czterech wiodących producentów skuterów śnieżnych po dziś dzień.
No i Polarisowi trzeba oddać też to i myślę, dlatego w ogóle o nim opowiadamy i dlatego jakby firma się cieszy takim, taką estymą na świecie, że oni stworzyli po pierwsze te skutery, spopularyzowali skutery śnieżne i dali ludziom maszyny do przemieszczania się w trudnych warunkach, a z drugiej strony zauważyli, że ci ludzie to nie tylko chcą tym jeździć do pracy, tylko że z jazdy tym uczynili sobie formę rekreacji.
Mm.
I marka bardzo szybko w to poszła, oferując poza skuterami śnieżnymi też te pojazdy A T V, tak, czyli quady, nazwijmy to.
Mm.
W osiemdziesiątym piątym roku Polaris wprowadza pierwszy amerykański quad A T V. Było to, było to o tyle rewolucyjne, że pojazdy te, tego typu wcześniej były głównie sprowadzane z Japonii. Polaris dosłownie w chwilę stał się liderem tego rynku w, w U S A, chwilę potem na świecie, tylko dlatego, że udoskonalił ten pojazd o lepsze zawieszenie. Co ciekawe, ich flagowy model quada się od tamtego czasu niewiele zmienił, jeśli chodzi o wygląd. Oczywiście technologia, silniki.
Mhm.
No wygląd, skoro jest dobry, to nie będziemy go zmieniać i, i sobie będzie taki, jaki jest.
W latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, właściwie do osiemdziesiątych następował przez cały czas rozwój tego segmentu skuterów śnieżnych, który no, wynikał też z coraz większego zainteresowania właśnie odbiorem, uży-, użytkowaniem rekreacyjnym, ale następnie trochę zaczął spadać. Ten rynek obecnie wynosi około sto trzydzieści pięć tysięcy maszyn rocznie, czyli nie jakoś bardzo dużo, ale z drugiej strony jest to przez cały czas stabilna baza. No tutaj tak, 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 tak.
Mówisz o samych skuterach śnieżnych.
Samych skuterach śnieżnych. I e, tylko tutaj też problem, który wydaje mi się mógł doprowadzić też do chęci dywersyfikacji działań, no wynika z no, po prostu bardzo przyziemnej kwestii zmian klimatycznych, które doprowadzają do tego, że w wielu miejscach tam, gdzie ze skuterów można sobie było e, szeroko i długo korzystać, no dzisiaj to, to przeznaczenie jest jednak o wiele bardziej zawężone.
Już dzisiaj korzystać nie można. No ale dlatego w kolejnych dekadach um, Polaris nie zatrzymuje się na śniegowcach. E, już wtedy wie, że skutery śnieżne przestały być gadżetem dla myśliwych czy tam drwali, a stały się symbolem zimowej przygody. Być może zdając sobie sprawę z tego, że tej zimy do uprawiania zimowej przygody jest coraz mniej na kuli ziemskiej, e, zaczyna tworzyć całą ofertę pojazdów <clears throat> już przeznaczonych do zabawy, z założenia.
Chciałem, <clears throat> myślałem, że mi się uda, nie udało się.
Czyli różne pojazdy offroadowe, jak dzisiejsze R Z R, U T V, A T V, czy nawet ten pojazd się nazywa Slingshot.
A, taki trójkołowiec, prawda?
Tak, to jest wszystko po to, żeby była frajda z jazdy.
Asfaltowy, asfaltowy. No, tak, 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 zdecydowanie.
Do, do niczego innego nie służy. I, i to sobie znajdziecie w...
No też te slingshoty zresztą kolejny wynalazek, który miał swoich naśladowców też w innych markach, prawda? Był taki moment, że takie, no właściwie tak, takie pół drogi pomiędzy motocyklem a samochodem, nawet na polskich drogach y, takie wynalazki zaczęły się pojawiać już y, za sprawą różnych producentów, nie tylko Polarisa, ale Polaris po raz kolejny jakby dowód swojej wartości jako ta siła, która wymyśla nowe.
No, w dziewięćdziesiątym piątym roku sprzedaż na poziomie miliarda dolarów, tak? Mimo że firma jest bardzo niszowa, czyli niszowy producent niszowego produktu bardziej, zaczyna być liczącym się graczem w ogóle na rynku motoryzacyjnym jako takim, tak?
Wow. Mhm. Tak. No w dwa tysiące trzynastym roku kupiła no, znanego francuskiego, znaczy może nie znanego akurat takim szerzej konsumentom, ale akurat w branży dobrze znanego producenta Mega. Mega, czyli to z kolei te mikro samochody francuskie i też kilka innych.
Mhm. No Indian Motorcycle, wcześniej Victory Motorcycles, więc tam motocykle też wchodzą w grę.
Mhm.
dwa tysiące czternasty rok to jest moment, w którym marka twierdzi, że och, idziemy w, na świat, chcemy skorzystać na globalizacji i wtedy marka otwiera swoją pierwszą fabrykę poza Ameryką, uwaga, w Opolu. I to jest dla mnie zaskoczenie, mimo że działam, interesuję się tym ze wszystkich w świecie, wybrano, wybrano Opole.
Ze wszystkich, tak, ze wszystkich miejsc na świecie.
Ta fabryka funkcjonuje do dzisiaj i to jest naprawdę pierwsza europejska linia montażowa tej firmy. Ona z, zasila rynek europejski, oczywiście też polski. Powstają tu skutery śnieżne, ale też inne pojazdy czterokołowe i to jest zaskoczenie, co?
Mhm. No super, to jakby super, no to super i dla, i dla nas, i dla, i dla Polarisa, więc.
Wiemy, że Polaris miał jeszcze fabrykę w Kanadzie, nie wiem, czy ona funkcjonuje, nie udało mi się tego potwierdzić, i w Meksyku.
Mhm. W Meksyku, tak, w Meksyku jest.
Natomiast poza tym kontynentem jesteśmy jedynym miejscem, gdzie Polaris powstaje. No i dzisiaj jest, Polaris jest największym globalnym producentem pojazdów, no nazwijmy to pojazdy off-road, tak? Nie wiem, nie samochody.
Mhm.
Skuterów śnieżnych, ale miał też epizod z łodziami, tak?
Tak.
Normalne duże łodzie budował. Teraz w tej chwili tego, tego nie robi, jakieś tam małe skorupki produkuje, natomiast no wszystko, co ma silnik i służy do zabawy, Polaris mówi tak, tak, chcemy to.
Mhm. Mhm. Ale też no, warto zwrócić uwagę, że ta rozwój techniki tych projektów Polarisa właśnie, które służyły do zabawy, znalazły swoje zastosowanie również no, jak najbardziej poważnym obszarze, to znaczy w wojsku. To są też pojazdy, które jednak dbają o bezpieczeństwo, które są wykorzystywane w operacjach przez teraz już armię, liczę szybko raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, do prawie dziesięciu krajów z różnych zakątków świata, co są, to jest tak wojska amerykańskie, jak i także Wojsko Zjednoczonych Emiratów Arabskich, a także nawet w Austrii pojazdy Polarisa są wykorzystywane przez Jagdkommando.
Tak, jest na, na stronie Polarisa jest taka zakładka Defense. Tam oczywiście wielu szczegółów nie poznamy, ale no duża część produkcji, albo znacząca część produkcji to jest produkcja pojazdów dla, dla wojska. W szczegółach ich oferty pewnie nigdy się nie dowiemy. Natomiast no, oczywiście my znamy ofertę dla, dla zwykłego Kowalskiego.
I z jej analizy wynika, że tam w zasadzie nie ma aut do pracy, ani samochodów na co dzień. To jest, ktoś ładnie napisał o Polarisie, to jest producent przygody, zabawy i wolności.
Hmm.
Czyli no, to, to lubimy to, nie? W sensie bardzo to lubimy.
I też, zobacz, dla mnie to jest ciekawe, że firma w sumie, no nie można powiedzieć, że z takiego niczego, no bo to są jakby wysokiej jakości dopracowane maszyny, ale że z takich zabawek.
Ja, ja ci powiem, a no, ja ci powiem, że z czego, no dokładnie z czego. Można powiedzieć, że pierwszy ten pojazd, ten prototyp skuteru śnieżnego był z niczego. On był zbudowany z <laughs> jakiejś części od Chevroleta, znalezionych blach i taśmy e, pasa, pasa transmisyjnego, który stanowił napęd.
Mhm.
Więc z tego powstała Polaris, marka.
I z tego powstała marka firma, która dzisiaj zatrudnia piętnaście tysięcy osób na całym świecie. Jak patrzę, przychód w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku ponad siedem miliardów dolarów.
Mhm.
Imponująca rzecz dla mnie, że z takich maszyn, z, takiej, z takich właśnie paru nisz można zbudować tak wielki biznes, który przez cały czas się rozwija i mimo choćby takich zmian, no, na które przecież sama firma nie ma wpływu, jak choćby zmiany klimatyczne, przez cały czas te kolejne decyzje biznesowe prowadzą do stabilnej sytuacji rozwoju.
Nisze, tak? No i też jest taką fajną historią pokazującą, że e, tak naprawdę zabawa może być poważnym biznesem i wprowadzającym, e, bo jakby robimy te historie samochodowe już od ponad roku i często z nich przebija taki, taka informacja, że no niestety sama zabawa to za mało, sama pasja to za mało, musisz mieć gdzieś tam kogoś z biznesem.
Mhm. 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 Mhm.
Oni zbudowali ten biznes w zasadzie wyłącznie na zabawie. Trochę ten przepis wygląda prosto, oczywiście prosty nie jest, trochę błota, trochę śniegu, fajny silnik i ludzi kochających adrenalinę i jakby przepis na sukces gotowy, tak? No gdyby tak było, takich firm byłoby znacznie więcej. Polaris jest no, jedną z niewielu i największą tego typu firmą oferującą wyłącznie zabawki.
Zobacz, jak bardzo tym ludziom chciało się fajnie pobawić, że aż tak daleko, tak wielkiego wysiłku, to jest tak wielkim wysiłkiem jednak tych rzeczy dokonali.
No ja zazdroszczę. No i też jesteśmy dumni z tego, że Polaris produkuje w Polsce i to stąd wysyła swoje pojazdy do mroźnej Skandynawii, a nie odwrotnie. I to w Polsce te, te pojazdy są testowane, tak? Przed wysłaniem do mroźnej Skandynawii.
To była ta y, doza pozytywnej informacji na dziś, bo to chyba wyczerpaliśmy temat.
No, no, możemy długo opowiadać o Polarisie, natomiast um, trzeba jakby nim pojeździć, jakby, bo, bo to jest naprawdę czysta adrenalina.
Hmm. Mhm. No właśnie, to jest trudne do wytłumaczenia, prawda? Jeśli... Mhm.
Szczególnie R Z R to jest niesamowity pojazd.
Mhm.
Nie są to super drogie rzeczy, uspokajam, bo to nie mówimy o milionach złotych. Wystarczy dwieście tysięcy i już można śmigać.
No.
takim Polarisem R Z R-em i bardzo, bardzo się z tego cieszyć. Dlatego no, nowy rok się zaczął tydzień temu. <clears throat> Cały czas możemy jeszcze wam życzyć chyba z tego okazji nowego roku, więc życzymy wam e, przynajmniej jednej przejażdżki w życiu Polarisem R Z R albo innym pojazdem tej marki.
I życzymy wam y, fajnych, noworocznych postanowień. Myślę, że coś y, z cennika Polarisa na pewno takim...
Ty otwierasz, rozumiem, e, e, jak się mówi, album z niewykorzystanymi karnetami, karnetami na siłownię, tak?
<laughs> Właśnie bardziej myślałem, bardziej myślałem o, o bardziej myślałem o jakimś Polarisie, ale siłownia też jest.
Dobrze, bawmy się również Polarisami, również motoryzacją. Tymczasem żegnamy was i za... nie żegnamy. Do widzenia, do usłyszenia za tydzień.
Do usłyszenia. Do zobaczenia na stronach P B P L.
Może już mniej zimowej historii, chociaż jeszcze jeszcze zima, ale...
Nie no, zima jeszcze w pełni.
Autoportret. Zapraszamy. Marcin Bołtryk.
I Mateusz Żuchowski.